Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażemy kolejny deck, tym razem deck z lawą i Inferno Dragonem, ponieważ dużo osób się pyta o takie deki, więc postaram się deck pokazać. Pokażę go na przykładzie decku jednego z moich graczy w Brave Poland, Grecik, który zrobił rekord swoim, swoich pucharków, więc za chwilkę przejdźmy do jego profilu. Jak widzicie, jest on aktualnie u nas w klanie trzeci. Tak wygląda jego rekord, cztery tysiące trzysta dwadzieścia osiem pucharków, teraz troszeczkę spadł, ale właśnie dzięki temu deckowi, który zaraz Wam pokażę, właśnie z Lawą Hound, Inferno Dragonem i Mega Minionem, on doszedł tak wysoko i tak wysoko jest i sobie dobrze radzi. Więc przedstawimy jej walki, przedstawimy troszeczkę, opiszemy ten deck i zobaczymy, jak będzie się sprawdzało to wszystko. Deck wygląda tak jak macie, tak jak mówiłem, Inferno Dragon, Lava Hound oraz Mega Minion to są takie podstawy tej karty. Log, beczka, armia szkieletonów, Tombstone i strzałki. Więc tak, główną kartą atakującą yy, będę się wspierał właśnie opisem Grecika. To jest właśnie wiadomo Lava Hound. Często ją wypuszcza lawę, wypuszcza właśnie z Mega Minionem, która wspiera lawę. Yy, Inferno Dragon jest używany bardziej do odpierania ataków różnych tanków typu Giant, Royal Giant yy, i, ten, i tym podobnym, ale też jest używany do ataku i niezatrzymany, niezapowany, jest po prostu nie do zatrzymania. Log tutaj też jest niezbędny, jeżeli chodzi o loga, rozbija wszelkie spamy, chociaż tutaj za loga można by było się pokusić coś zamienić, no ale to pomyślimy później. Więc w tym decku log jest po prostu niezbędny. Jest beczka, beczkę z tego co Grecik pisał, puszcza przeważnie właśnie, żeby zobaczyć, pozbyć się speli przeciwnika. Puszcza na wieżę lub puszcza w sam róg mapy tam przeciwnika, żeby po prostu jego przeciwnik zużył zapas, strzałki czy tym podobne, żeby jemu było łatwiej później atakować. Armia szkieletonów, armia szkieletonów służy też nam tutaj do obrony. Mają potężny damage, szybko potrafią sobie poradzić z różnymi tankami. Jeżeli przeciwnik nas nie załatwi strzałkami, nie zapuje lub czymś, co ma splash damage, to one potrafią naprawdę wybronić wiele ataków. Ale też w tym decku polecałbym na przykład zastosowanie beczki z właśnie armią szkieletonów. Beczka rzucona na wieżę z tyłu odwraca uwagę wieży, armia szkieletonów myknie na wieżę i też to może narobić mały to, y, problem przeciwnikowi. Tombstone. Tombstone to ogólnie jest używany w każdych dekach, nie do ataku, tylko do odwracania uwagi. Powiedzmy, że coś, że leci nasza lawa, leci nasze inferno lub mega minion i tombstonki pod spodem idą sobie, odwracają uwagę jednost-, albo wieży naziemnych właśnie od naszego ataku. Mega Minion, tak jak już mówiłem, wspiera Lava Hound. No i strzałki, strzałki też tutaj są do rozbijania różnych spamów, hord i tym podobne, więc tak wygląda deck Grecika. Teraz troszeczkę zobaczymy, jak to wychodzi statystycznie. Jeżeli chodzi o sam atak, jak widać, atak w zwarciu tysiąc sześćset siedemnaście, czyli jest dosyć sporawa moc, jeżeli chodzi o ten deck, czyli to nam tutaj generują właśnie armia szkieletonów. Powietrzny atak tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć, czyli też bardzo, można powiedzieć, mocny atak ten deck posiada. Jeżeli chodzi o splash damage, no nie mamy tutaj żadnych jednostek z splash damage, dlatego jest zero. Jeżeli chodzi o bezpośredni atak na budynki, czyli tutaj właśnie lawa, która bezpośrednio leci na te budynki, to osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj tylko lawa nam to nabija. Spell atak też jest dosyć mały, sześćset czterdzieści cztery. No i w pojedynczy, jeżeli pojedynczą kartą mielibyśmy atakować, to tutaj wychodzi bardzo mizernie pięćset sześćdziesiąt siedem. Po prostu trzeba robić kombosy, wtedy to się wszystko, ten deck się sprawdza najlepiej, nie w pojedynczych atakach. Jeżeli chodzi o obronę, no to macie właśnie pokazane, jeżeli chodzi o naziemne jednostki, możemy się właśnie dobrze bardzo bronić, już troszeczkę mniejszy, większy problem mamy z obroną powietrzną, bo tutaj mamy już tylko Inferno Dragon, Mega Miniona, ewentualnie strzałki, więc nie, ale nie, nie jest źle. Jeżeli Grecik sobie daje radę, to wy też sobie dacie radę, ale największym możliwości właśnie mamy na obronę naziemnych jednostek, żeby odeprzeć ataki. No i ogólnie ten deck przedstawia się tak, dziewięć na trzynaście, jeżeli chodzi o skalę siły tego całego decku. Tutaj macie siłę właśnie na sto sześćdziesiąt osiem i trzy, czyli nie jest taki najgorszy, ale też nie jest najlepszy. No ale Grecik, to są, to są suche statystyki, po prostu Grecik się nauczył nim grać i jak widzicie sobie, zaraz zobaczycie, będzie sobie radził. Jeżeli chodzi o, tutaj mamy ofensywę, defensywę, no to większą siłę mamy w ataku niż w obronie. Tutaj na jednostki w zasięgu, no na duży zasięg są lepsze. Powietrzny atak mamy jest lepszy niż naziemny, czyli sześćdziesiąt do czterdziestu. No i obrona yy, naziemna sześćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch. I tak się mniej więcej przedstawiają statystyki właśnie tego deku, który macie na swoich ekranach. I za chwilę właśnie pokażę Wam parę walk, w których zobaczycie, jak po prostu Grecik gra. Miałem wcześniej fajniejsze walki, w których naprawdę było pokazana moc, te-, mocniejsza moc tego deku, ale niestety Supercell zrobił fixa na serwerze i wszystkie powtórki zostały wyzerowane. No ale mamy kolejne fajne, więc zapraszam Was do oglądania.
No i mamy pierwszą walkę, którą wam właśnie pokażę. Pokażemy tutaj moc właśnie tego decku, że jak dobrze skombinujecie i przeciwnik nie ma jak ogarnąć tego decku, to naprawdę jest bardzo szybko po walce. I zobaczcie, Lava Hound, powietrzny tank, właśnie od tego, do tego służy, żeby zabierać na siebie cały damage obrony. I już została z lewej strony puszczona. Tutaj z prawej strony idzie Giant Bowler, Inferno Dragon, zobaczcie, będzie rozbijał tego Gianta szybko. Tam jeszcze Bowlera próbuje ta armia szkieletonów zbić, ale to troszeczkę był taki moment, żeby odwrócić uwagę Bowlera od wieży. No i tutaj archerki sobie poradziły, ale zobaczcie, z prawej, z lewej strony Mega Minion i Lava Hound co robią? Atakują. Robią to, co, do czego są stworzeni. Właśnie, najlepiej. Lava Hound i Mega Minion. Najlepsze, najlepsze połączenie. Dosyć częste połączenie. Spotykane na turniejach i też yy, mnie chyba na arenach. Ja bynajmniej na arenach mniej spotykam. No i zobaczcie, lawa już leci z prawej strony. Z lewej strony tym, tym razem przeciwnik się będzie próbował. Tutaj Inferno Dragon od razu rzucony już jak najszybciej, żeby tego Gianta sprzątnąć. Właśnie Inferno Dragon najlepiej się do tego sprawdza. Latające Inferno. No i tutaj lawa jest odwrócona, uwaga, lawy, tak samo Inferno Dragon, ale zobaczcie, beczka też poszła. No tutaj już przeciwnik po prostu, nie wiem czemu się nie za bardzo nie broni, ale zobaczcie, Inferno Dragon już główną wieżę. Nie wiem czemu te archerki w ogóle nie poszły na Inferno Dragona i po walce. I jesteśmy w kolejnej walce, tym razem y, mamy przeciwnik, jest Giant, Inferno, jest Sparky, więc zobaczymy, jak ten deck będzie się tutaj sprawdzał. No i leci już Lava Hound z lewej strony. Pamiętajcie, puszczamy lawę jak najbardziej w rogu, żeby właśnie dać się eliksirowi naładować. Sparky już wypuszczony na mapę. Tu będzie jeszcze Inferno Dragon. Właśnie za chwilkę będzie Inferno Dragon, żeby zdjąć tego Sparkiego, ale się pojawiła armia szkieletonów. Dobrze tutaj to zarobione, ale teraz Log to wszystko wyczyścił. Sparki już załatwiony, beczka tam troszeczkę też była rzucona, tu jeszcze lawiontka robią, ale zobaczcie, Inferno Dragon już doszło, już się rozpędza, tysiąc dwieście zostało hapsa na wieżę, więc tutaj już ładnie y, malutki atak przy, przyczapił, trochę przy, <laughs> przycupił całego tego jego przeciwnika.
No i właśnie tombstonki są do tego stworzone, żeby odwracać uwagę takiej, na przykład takiego Inferno właśnie, żeby to Inferno strzelało właśnie w te tombstonki, odwracało uwagę od na przykład właśnie Lawy Hound Inferno Dragona. No i zobaczcie, Lava Hound znowu leci, Inferno Dragon. Tu przeciwnik próbuje się bronić, Inferno, Giant jeszcze leci, ta armia szkieletonów tutaj zostanie wysprzątana, żeby ten Inferno nie miał problemów. Zobaczcie, już Gianta nie ma, tam beczka też troszeczkę napsuciła, znowu Inferno załapało tą wieżę i już nie puści już do końca i padło. No i szybka wieża, naprawdę że bardzo szybka zrobiona wieża, bez utraty ani jednego H P. I zobaczcie, znowu tombstonki odwracają uwagę tego Mega Miniona i ten Mega Minion zaraz padnie. Tutaj troszeczkę narobił szkód, ale nie doszedł do wieży. Właśnie Tombstone jest taką kartą, która robi czarną robotę. Czarną robotę, którą naprawdę nie widać tak naprawdę. O, tutaj przeciwnik zaczyna Graveyardem grać, ale jest od tego armia szkieletonów. Inferno Dragon tutaj już sprząta. Troszeczkę wieża tutaj oberwie przez ten Graveyarda, ale już się udaje to troszeczkę skorygować. Tu Inferno Dragon jeszcze leci, Lava Hound, Mega Minion to Inferno tam zaraz zniszczą. I tutaj jest kolejna lawa, zobaczcie, tu już po prostu przeciwnik nie ma się czym bronić, jest naprawdę mało, spotyka się osób, które mają deck konkretnie ustawiony, żeby bronić się przed takimi atakami. No i myślę, że takie dwie powtóreczki Wam starczą, żeby troszeczkę poznać ten deck, zobaczyć, jak nim grać, ponieważ mam więcej różnych walk właśnie od Grecika i mam wygrane i przegrane, no ale to nie na tym polega, żeby aż zamęczać Was wszystkimi powtórkami, tylko właśnie pokazać Wam mniej więcej, jak polega cała filozofia tego decku, jak nim grać. Te dwie karty muszą w tym decku być, właśnie Inferno Dragon i Lava Hound. Jeżeli chodzi o loga, jeżeli nie posiadacie loga lub go nie lubicie, co ja bym Wam radził wstawić? No, w ten deck ja bym wstawił na przykład y, gobliny, Ice Golema do odwracania uwagi, Fire Spirity albo powiedzmy, no nie wiem, no archerki. Musicie, musicie sobie pokombinować, zobaczyć, czym Wam się lepiej będzie grało. Ale tak wygląda deck Grecika, więc y, on tak go stworzył, nie wiem, czy stworzył sam, czy skopiował. Nauczył się nim grać. To jest najważniejsze w całej filozofii Clash Royale. Każdym deckiem da się grać, pod warunkiem, że go przetrenujecie, ogracie, nauczycie się sztuczek. Pozdrawiam Was.